Hej, witajcie, z tej strony Paulina, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wracamy sobie do jednej z Waszych ulubionych serii, czyli top 10 produktów z... No i dzisiaj padło na Lidl, bo był najczęściej wymieniany w komentarzach pod ostatnim filmem z tej serii. Tak więc odwiedziłam Lidla, wybrałam top 10 produktów. Nie ukrywam, że było trochę ciężko ograniczyć się do tych 10, ale jak widzicie, udało się. Tak więc zaczynamy, koniecznie zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, jaki sklep mam wybrać następnym razem i co? I lecimy. Zacznijmy sobie od top, top, top numer 1. I są to flipsy. Smak dzieciństwa, nie ukrywam, bardzo je lubię, a zwłaszcza właśnie o smaku czekolady. No i w Warszawie nigdzie ich nie miałam przyjemności znaleźć, tylko i wyłącznie w Lidlu. Tak więc bardzo się cieszę, że oprócz tego, że mogę je tam znaleźć, to mogę znaleźć jeszcze je w takiej dużej paczce i o smaku czekoladowym. Pamiętam, że kiedyś były jeszcze truskawkowe, były jeszcze tofi, były takie jeszcze zwykłe, były jeszcze jakieś takie kuleczki, no ale czekolada to jest taki mój numer 1. Fajnie sobie pochrupać i też są takie w miarę lekkie. Mam wrażenie, że zjadam je dłużej przez to, że one są takie puszyste niż takie typowe chipsy. Numer 2, który mi też bardzo posmakował, to jest taki kremik proteinowy o smaku słonego karmelu. Powiem Wam, że naprawdę spisuje się idealnie jako dodatek do owsianki, do kanapki na przykład z dżemem i z masłem, ale najczęściej właśnie używam do owsianki, bo lubię, jak moja owsianka ma taką gęstszą konsystencję, no i fajny smak. Właśnie solony karmel, czy tam słony karmel, jak wolicie, ale bardzo polecam, bardzo, bardzo fajnie komponuje się ze wszystkim w kuchni tak naprawdę. Numer 3 jest to takie musli proteinowe i wyhaczyłam je u nas na grupie, grupa Trener TV. Jeżeli macie książkę, to koniecznie wbijajcie, moją czy Michała. I to musli proteinowe liczy naprawdę sporo białka, bo w 100 gramach ma aż 40 gramów białka. Fajna opcja, jeżeli ktoś nie ma pomysłu na owsiankę lub jeżeli nie widział filmiku z moją owsianką, który tam gdzieś jest na kanale, to może po prostu sobie wsypać, zalać mlekiem, wodą i gotowe. No, nie ukrywam, że to jest mój ulubiony smak ze względu na obecność gorzkiej czekolady. Chyba ona jest gorzka, tak, gorzka czekolada, ale widziałam też o smaku owoców takich tropikalnych i o smaku owoców leśnych. Tak więc jeżeli lubicie owsianki na śniadanie czy na kolację, bo też zdarzało mi się jeść bardzo często owsiankę właśnie na kolację, to taka się poleca. Jako takie urozmaicenie, jeżeli macie dość swojej takiej już zwykłej owsianki, to możecie postawić na takiego gotowca Numer 4 to jest naprawdę super produkt, niepozorny, ale dziękuję za takie właśnie malutkie opakowania czerwonej fasoli. Michał je kiedyś kupił i to jest ogromny plus, dlatego że my Michał często je dania z czerwoną fasolą i na przykład otwiera dużą puchę, bierze troszeczkę tej fasoli, 1/3 może opakowania i później ta fasola zostaje, jest gdzieś zakopana głęboko w lodówce. Ja nie wiem, kiedy ona była otwarta, czy mogę ją jeszcze zjeść, więc takie puszeczki to u Michała lecą na raz, wtedy nic nie zostaje, wszystko jest zjedzone, nic się nie marnuje, też nie ma później takich właśnie rozkminek, czy mogę ją zjeść, czy to się już nie zestarzało, czy coś tam. I produkt numer 5, tak jest, i są to frytki, kochani. Frytki ze słodkich ziemniaków. Robiłam czasami, są fajne, są smaczne, ale też żeby te frytki z takich prawdziwych batatów były naprawdę dobre, to trzeba też te ziemniaki odpowiednio przygotować. Trzeba tam je zalać wodą, zamrozić. Są różne szkoły przygotowywania frytek, a raczej batatów na frytki. A tutaj Lidl wychodzi od razu z gotowym produktem i super, bo ja naprawdę bardzo lubię frytki z batata, tylko jak robiłam je sama w domu, to bardziej jednak smakowały mi frytki ze zwykłych ziemniaków, a te są naprawdę przepyszne i widziałam je tylko i wyłącznie w Lidlu, nawet w Carrefourze nie widziałam, a Carrefour jest takim wielkim sklepem. Następny produkt są to naleśniki z serem i rodzynkami i ktoś, pamiętam, że kiedyś pomylił w komentarzu, że one są w Biedronce. W Biedronce nie widziałam z rodzynkami naleśników, a w Lidlu właśnie są z serem i rodzynkami. No kochani, ja jestem team rodzynki, bardzo lubię rodzynki w serniku, nie wydłubuję ich, chociaż one wyglądają w tym serniku jak takie muchy. <laughs> Wyglądają troszeczkę jak takie muchy, to ja i tak zjadam je z miłą chęcią. Po prostu mi smakują, ja się jakoś tak tych rodzynek nie boję, nie mam wstrętu, więc tym bardziej tutaj w tych naleśnikach one mi nie przeszkadzają i uważam, że są właśnie atutem tego, że właśnie tutaj są. Fajne makro, bo 100 gramów dostarcza prawie 10 gramów białka i 164 kalorie, a gramów jest tutaj całe opakowanie liczy 400 gramów, więc nie jest tak źle. Jeżeli ktoś się spieszy, nie ma czasu, żeby sobie coś przygotować, to może szybko skoczyć do Lidla, kupić sobie naleśniki i nie musi kupować z rodzynkami, bo są jeszcze tam jakieś inne, są z jabłkami chyba i chyba też są z samym serem albo są z serem i z czymś tam.
I macie gotowy posiłek. Ja na przykład bardzo lubię słodkie posiłki, no i przede wszystkim uwielbiam posiłki z użyciem sera, jakieś placuszki, naleśniki, bułeczki, kanapki i po prostu uwielbiam placuchy. O, następny produkt, czyli to już jest produkt, kochani, numer 7 i są to skyry. I tutaj nie przypadkowo poukładałam sobie dwa rodzaje skyrów, żebyście mieli właśnie porównanie. To są skyry z Lidla i one liczą mniej kalorii. Tutaj na 100 gramów skyr truskawkowy z Lidla liczy 55 kalorii, a skyr z Piątnicy liczy 82. Więc jeżeli ktoś jest na redukcji i liczy te kalorie, to tutaj możecie sobie tych kalorii troszeczkę zaoszczędzić. I patrzę, jak tutaj wygląda, jeżeli chodzi... Okej. Tak, i tutaj on jest po prostu słodzony słodzikiem, dzięki czemu te kalorie też są zaoszczędzone, ale w smaku i tak jest według mnie petarda. Ja lubię skyry takie z Pilosa czy z Piątnicy, no ale wiadomo, troszeczkę kalorii jest zaoszczędzone i też fajnie, że jest słodzik. Ja się słodziku nie boję. Pierogi, kochani, no musiały się pojawić pierogi. W odcinku z Biedronki były pierogi, tak samo tutaj są. I powiem Wam, że makro ma bardzo podobne do tych właśnie naleśników, z tym, że tutaj już mamy nabite 10 gramów białka, a tam było około, ale nadal 164 kalorie. Też fajne wyjście do osób zabieganych, możecie sobie kupić, szybko zjeść. Na zimno też są dobre, pamiętajcie, mi smakują bardzo, ale możecie sobie podgrzać, na pewno ktoś ma tam jakąś mikrofalówkę czy coś. Gotowy posiłek, możecie sobie dodatkowo polać skyrem, czy skyrem plus jeszcze naszą odżywką białkową i wtedy macie bardzo bogato białkowy posiłek, po którym poczujecie satysfakcję i nie będziecie chcieli podjadać czegoś jeszcze. Jeżeli lubicie posiłki na słodko, to jak najbardziej polecam te oto pierogi. I te pierogi mają też lepsze makro niż na przykład pierogi z mięsem. Mają mniej białka i dostarczają o wiele więcej kalorii. Oczywiście nie mogło też zabraknąć takiego polskiego akcentu, czyli kiełby. <laughs> Ja bardzo lubię kiełbasę. Lubię kiełbasę taką po prostu pociętą w plastry z cebulą, czy taką właśnie z ogniska, chociaż nie miałam okazji być na żadnym ognisku, a szkoda, bo bardzo lubię. Może to się zmieni niedługo. I tutaj jest taka kiełbasa myśliwska. Fajnie wygląda, ma taki ciemny kolorek. Troszeczkę już nas wprowadza w taki właśnie nastrój, że o, naprawdę taka myśliwska z dzika, ale ona nie jest z dzika, kochani, ona jest po prostu taka ciemna. <laughs> Ona jest normalnie wieprzowa, jest suszona i to jest dobra kiełbaska właśnie dla osób, które są na diecie na przykład ketogenicznej, bo dostarcza mało węglowodanów, w 100 gramach 27 gramów białka, to fajnie, no 357 kalorii. Uważam, że to i tak jest mała ilość kalorii, bo takie kiełbaski potrafią dostarczać znacznie więcej, nie mówiąc już na przykład o kabanosach, które wszyscy, ja sobie nie podjadam. <laughs> Żartuję, też sobie podjadam czasami kabanosy i człowiek sobie myśli, o!
O, taka cieniutka kiełbaska, co tam, ile ona tam może mieć kalorii.
A uwierzcie, że na przykład takie kabanosy jakieś tam od Tarczyńskiego, czy tam jakieś tam francuskie, potrafią liczyć ponad 600 kalorii, co jest naprawdę bardzo duże, a znika w okamgnieniu taka mała kiełbaska. No i ostatni posiłek, ostatni produkt, produkt numer 10 i jest to produkt z dobrej kalorii i ja bardzo lubię mielone a la wołowe. Bardzo mi smakuje, naprawdę. I skusiłam się, bo jeszcze nie jadłam, a ja bardzo lubię jakieś tam właśnie kiełbasy, jakieś tam takie różne mięsne produkty. I wzięłam sobie właśnie kaszankę z grilla i na patelnię, ale ona jest oczywiście wege. Tak, więc jestem ciekawa, jak ta kaszanka tutaj wypadnie, bo ja jestem też właśnie taka <laughs> dziewczyna, która lubi jeść kaszankę właśnie z cebulą, z musztardą, więc zobaczymy, czy ten smak jest podobny. Zobaczymy, jak oni sobie poradzili. No te produkty z dobrej kalorii są naprawdę dobrze doprawione i to naprawdę przypomina smak mięsa, więc myślę, że ten produkt też ocenię bardzo wysoko. No ale mówię, jeżeli lubicie takie jakieś lekkie smaki roślinne, to ten roślinne mielone a la wołowe jest naprawdę smaczne. Tym, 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 ała, tym, tym, tym. No i kochani, szybko kończymy, bo niewygodnie mi jest w tej pozycji i naprawdę ktoś napisze mi, że siedzę chyba za karę, ty Michał mnie karze. <laughs> Zawsze robię podsumowanie i na koniec daję 3 moje takie ulubione produkty. No więc tak, flipsy to jest numer 1. Dalej, frytki z batata numer 2. No i pierogi to jest numer 3. Dziękuję Wam za obecność w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, że zostawiliście komentarz. I mam do Was takie jeszcze, mam taką do Was jeszcze małą prośbę, tak, bo chcę nagrać Q&A, może macie jakieś pytania, może chcielibyście coś wiedzieć. I to nie muszą być pytania tylko i wyłącznie na temat właśnie zdrowego stylu życia. Mogą to być pytania też, jeżeli chodzi o nasze życie prywatne z Michałem. Jestem ciekawa, ja lubię odpowiadać na pytania różne i Nie unikam takich pytań nawet, które wchodzą jakoś tak głęboko w moje życie, więc to pytajcie śmiało, po prostu, tak. <laughs> Dziękuję Wam za obecność. Mam nadzieję, że do zobaczenia jak najszybciej. I co? I tyle. I tutaj Shira hałasuje, bo je sobie kość. Dzięki, kochana, że mi przeszkadzasz jak zwykle. No i co? No i do zobaczenia. Pa, pa!